Sylwester Wardęga w mocnych słowach krytykuje zachowanie Boxdela podczas walki oraz zapowiada powrót filmów. Radca prawny nazywa informację o aresztowaniu ajemge plotką, wskazując na błędy w piśmie przedstawionym przez Konopskiego. Aniela od Krzysztofa Gonciarza pokazała treść wiadomości, jaką wysłała do Wardęgi, informując, że wiadomość była cringe'owa. A Federacja Fame wygląda na to, że tajemniczo zdradza ilość sprzedanych pay-per-view. Zacznijmy może od tematu ajemge oraz Konopskiego, a tak naprawdę to w tym momencie również radcy prawnego, który nazywa informację o aresztowaniu streamera plotką, wskazując na dziwne błędy. Powiedzmy, że mamy może nie aktualizację, a bardziej inną perspektywę i element przynajmniej na chwilę obecną tworzący wątpliwości co do sytuacji streamera ajemge. Przedwczoraj na kanale Konopskiego pojawił się materiał, w którym poinformował, że streamer trafił na 2 miesiące do aresztu, a w ramach potwierdzenia tej informacji pokazał, jak to określił radca prawny Karol Hojda, urywek pisma, który w jego opinii może nie być autentyczny. W ramach wprowadzenia zacznijmy od tego, kim w świecie internetu jest radca prawny Karol Hojda, no i można powiedzieć, że tiktokerem, który prowadzi profil o nazwie Ponad Prawem. W opisie tego profilu możemy zobaczyć informację: radca prawny Wrocław, dzielę się praktyczną wiedzą prawną i omawiam afery. No i dotychczas jedyną informacją mającą potwierdzić areszt ajemge był właśnie wycinek uzasadnienia, który pokazał Konopski. W opinii jednak radcy prawnego mamy w nim kilka dość istotnych błędów, które powodują u niego wątpliwości, czy to autentyczna informacja.
Po internecie krąży plotka, że popularny patostreamer ajemge został tymczasowo aresztowany na 2 miesiące. Potwierdzeniem tego faktu ma być częściowo zanonimizowany urywek pisma, które widzicie właśnie na ekranie. Jednak mocno wątpię, żeby był to autentyk. Dlaczego? Dlatego, że sąd, który widnieje w treści uzasadnienia, nie istnieje. W Krakowie nie ma czegoś takiego jak Sąd Rejonowy Kraków Śródmieście Zachód. Może być co najwyżej Sąd Rejonowy dla Krakowa Śródmieścia.
Następnie autor zaznaczył, że oczywiście w różnych pismach zdarzają się pomyłki, jednak ma tutaj wątpliwości, że doszłoby do tak mocnego błędu, ponieważ nie jest tajemnicą, że wszystko jest tworzone na gotowcach, co tworzy znikome szanse na pomyłkę właśnie w tym miejscu, które po prostu nikt zwykle nie modyfikuje. A następnie w ramach ciekawostki dodał, że pismo nie jest postanowieniem o zastosowaniu tymczasowego aresztu.
W ramach ciekawostki dodam, że to pismo nie jest postanowieniem o zastosowaniu tymczasowego aresztowania. To jest zarządzenie dotyczące widzenia z tymczasowo aresztowanym. Świadczy o tym wskazanie artykułu 217 KKW w treści.
No i tutaj zwrócenie uwagi na dokładny zapis, czyli artykułu 217 KKW dotyczy, wygląda na to, że błędnie przywołanego przez Konopskiego artykułu 217 ale kodeksu karnego, czyli naruszenia nietykalności cielesnej, który w przypadku artykułu 217 KKW, czyli kodeksu karnego wykonawczego, jak wskazał radca prawny, dotyczy zasad działania widzeń. Co istotne, różnicą nie jest tylko jedna litera K, ponieważ uwzględnione są 4 ustępy tego artykułu, a w przypadku artykułu 217 kodeksu karnego mamy jednak tylko 3 ustępy, a już w przypadku artykułu 217, czyli tego o zasadach udzielania widzeń, mamy ich ponad 4. Zobaczymy więc, jak rozwinie się ta sytuacja i czy mamy do czynienia z kilkoma wskazanymi przez radcę prawnego błędami w samym piśmie, Czy jednak całość, jak podejrzewa, nie jest autentyczna, a być może Konopski pokaże kolejne informacje, które wskażą na to, że ajemge przebywa w areszcie. Sylwester Wardęga zapowiada powrót do tworzenia materiałów oraz skrytykował zachowanie Boxdela podczas ostatniej walki. Około 3 tygodnie, dokładnie tyle odbiorcy Sylwestra musieli czekać na jego powrót, który przynajmniej według zapowiedzi ma nie być oparty tylko na transmisjach, ale również materiałach. Warto jednak tutaj podkreślić, że w ostatnim czasie zapowiedzi Druida były dalekie od finalnej realizacji, natomiast spory udział wygląda na to, że miała w tym jego sytuacja prawna, co do wpływu której wielokrotnie nawiązywał chociażby stwierdzeniem, że czuje się, jakby miał kaganiec, ale obiecuje, że go zrzuci. No i chyba powoli nadchodzi ten czas, ponieważ Sylwester wczoraj poinformował o planowanym powrocie do tworzenia materiałów.
Wróciłem do formy, do biegania, do ćwiczeń i do działania, nie? A aktualnie sobie montuję bardzo sporo rzeczy. Wydaje mi się, że też, no też wrócę do lasu, bo tam się pojawiło kilka tematów i też już nie będę czekał tylko na takie turbo mocne tematy, tylko wiecie, jak ktoś się na przykład jakoś tam wypowiedział, to też od razu odpowiem, sprostuję. Większy luz, nie? W tym wszystkim złapać.
No i w ostatnim czasie potencjalnych odpowiedzi zebrało się zapewne kilka, w tym chyba najgłośniejsza wypowiedź Friza w Zgrzycie, gdzie zdecydowanie krytycznie opisał motywację i działania Druida. Z innych informacji to kanał Wataha będzie obsługiwał wszystkie formaty, rezygnuje z kanału Zadbany Pozwany, ale taki materiał ma się pojawić właśnie na jego głównym kanale.
I też właśnie zadbany pozwany wróci i myślę, że na Watahę wróci, nie?
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Bo to się zastanawiam, po co ja robiłem takie rozbicia na różne kanały. Po co, nie? Że jak inny format, to trzeba dać na inny kanał? Dlaczego? Dużo osób tak robi. A właśnie zastanawiam się, po co? <laughs> Jak kanał zero. Wszystko ma na jednym i...
Dość ciekawym momentem transmisji był mocniejszy komentarz do gali Federacji Fame, a głównie pojedynku Boxdel Apostoł Najman. Sytuacja z boku wyglądała na tyle źle, że jak wspomniałem wam wczoraj, jeśli oczywiście nie oglądaliście gali, to po prostu Boxdel i Najman rzucili się na Apostoła. W pewnym momencie Marcin Najman przyciskał go do siatki, także nie mógł ten jakkolwiek się bronić, a głowę miał odkrytą, a Boxdel po chwilowym zastanowieniu podjął decyzję o ciosach w głowę Apostoła. Wszystko oczywiście w formie pojedynku na określonych wcześniej zasadach, ale wielu osobom forma każdy na każdego, która stała się 2 na 1, nie do końca przypadła do gustu i byli zniesmaczeni. Warto również podkreślić, w tym przypadku najmocniej skrytykowany stał Boxdel, który co istotne po samym starciu przeprosił odbiorców, poinformował, że ma wyrzuty sumienia, natomiast stał przed dylematem, co robić i podjął taką decyzję oraz że nie widzi więcej pojedynków każdy na każdego, po prostu w 3 osoby.
To był straszny dylemat, zresztą widzieliście, że stałem i zastanawiałem się, co mam zrobić. Chciałem, żeby się w ogóle poddał najlepiej, bez wykonywania tego ciosu, ale no trzeba było zdecydować. Zdecydowałem, że po prostu będę rąbał i źle się z tym czuję nawet teraz, bo to było strasznie feściarskie i żenujące.
No i Sylwester Wardęga w czasie swojej transmisji skomentował ten pojedynek, a tak dokładnie to moment, kiedy Boxdel wymierzał ciosy, nie szczędząc słów skierowanych właśnie w stronę Michała.
Patrzcie to. Gość jest trzymany, nie może się bronić.
Jest trzymany przez Najmana, a podchodzi kurwa ten i w mordę z całej kurwa siły, nie? Ja pierdolę. Jak ja to zobaczyłem pierwszy raz, mówię, jakie kurwa frajerstwo. No co za kurwa frajerstwo. I wiecie, co jest najzabawniejsze? Że oni i tak nie byli w stanie pokonać tego apostoła. I wiesz, temu trzyma rękę i chuj od żebra z całej.
Zaznaczył również, że Apostoł w normalnym starciu pokonałby zarówno Boxdela, jak i Najmana oraz przedstawił swoją tezę, dlaczego akurat krytykowany za kontrowersyjną dla wielu działalność Apostoł otrzymał możliwość zarobienia sporych pieniędzy w Fejmie.
Dlatego wymyślili coś takiego, że weźmy apostoła, bo będzie można zbudować trochę wizerunek, jak mu cisnę. Apostoł pewnie miał ugadane tylko, słuchaj apostoł, ty nie podnoś kwestii takich, że nagle ciśniesz mi, bo jest dużo tematów, że możesz mi cisnąć i odpowiedzieć. Chociażby tematy pandorowe, nie? I apostoł, mimo że go cisnęli, że daje ludziom nadzieję i wręcz wyciąga ostatnie pieniądze, to on nic nie odpowiadał. Nie dawał żadnej riposty mocnej, nie? I na koniec jeszcze go tak potraktowali w walce.
Pojawił się również wniosek, że ma kiepskie zdanie o Apostole, ale po tej walce w wyniku działania Boxdela, z osoby, którą, cytując, ludzie średnio lubią, teraz po prostu mu współczują. Sylwester zaznaczył również, że nie pomyślał nawet przez ułamek sekundy, że wygra Najman, na którego według przekazów kurs wynosił 6 do 1.
No ja w żadnym sekundzie nie podejrzewałem. Myślałem, że może wygra Apostoł, może wygra Boxdel, ale nawet przez ułamek sekundy nie pomyślałem, że może wygrać Najman, nie? Ale takie są friki, szanowni państwo. Takie są friki. Nieprzewidywalne. <laughs> No dawaj, Kasia, pozwij mnie za ten tekst, no. Zobaczymy, czy się uda wybronić tego w sądzie.
Federacja Fame poinformowała dość tajemniczo o sprzedaży pay-per-view. Można powiedzieć, że mamy jakąś szczątkową informację odnośnie rezultatu ostatniej gali Federacji Fame, co jednak istotne, wypowiedź admina jest mocno zachowawcza i bardzo oficjalna, ale niesie za sobą również pewną zagadkę. Usłyszeliśmy, że wyniki programu są bardzo dobre, mają dobry zespół i są optymistycznie nastawieni oraz podkreślił dużą rolę Boxdela w tworzeniu formatów, co do których inni nie byli przekonani, a jak na przykład randki były dużym sukcesem za sprawą właśnie Boxdela. No i tutaj jest dość ciekawa informacja, która pojawia się po raz kolejny, czyli oficjalne pójście w stronę Federacji Hybrydowej.
Idziemy w stronę hybrydową i będziemy to jeszcze bardziej rozwijać. Tak naprawdę nasza strategia zakłada wydarzenia sportowe na styku rozrywki i myślę, że teraz ten Fame 26 Gold to pierwszy poważny krok w stronę realizacji tego celu. I federacja hybrydowa to coś, do czego dążymy i w tym roku postawimy jeszcze na pewno dwa bardzo poważne kroki w tę stronę.
Wygląda więc na to, że Fame ma plan powolnego odejścia od typowych freaków, a jednak przeplatania tego dość mocno z profesjonalnymi zawodnikami. Najciekawsza jest jednak sprzedaż pay-per-view, no i tutaj usłyszeliśmy dość oficjalny komunikat.
Sprzedaż była na bardzo wysokim poziomie i jesteśmy naprawdę zadowoleni, tym bardziej, że to był sezon wakacyjny, a zakładaliśmy raczej powtórkę z dwóch poprzednich gal.
Wydaje mi się, i nie chcę tutaj skłamać, że po Fame na Narodowym to jest chyba najlepsza sprzedaż od roku.
Dostaliśmy za to, tak jak wspomniałem, zagadkę, czyli nawiązanie do liczby pay-per-view w formie stwierdzenia pojechałbym do Katowic.
Więc nie chcę podawać dokładnych liczb, mogę tylko rzucić takim, nie, w sumie też nie.
Dobra.
Ale pojechałbym do Katowic.
Z Warszawy, tak?
No, znaczy nie, pojechałbym w ogóle do Katowic.
Okej, no to dobrze, to było dobrze.
No i tutaj pozostaje tylko spekulować, a patrząc jednak na przekaz o mniejszej sprzedaży niż przy gali na Stadionie Narodowym, a jednak takiej, która była większa niż oczekiwania, no to liczba mieszkańców Katowic wynosi 280 tysięcy. Oczywiście jednak to tylko obstawianie na podstawie wspomnianej zagadki. Aniela od Krzysztofa Gonciarza pokazała wiadomości, jakie wysyłała rok temu do Sylwestra Wardęgi. Temat zdecydowanie obszerny, wielowątkowy, a wręcz momentami tak zawiły, że ciężko byłoby go omówić w formie codziennego newsa, tak więc skupmy się tylko na następstwach ostatniej wizyty Krzysztofa Gonciarza w kanale Zero. W skrócie to do studia zadzwonił Sylwester Wardęga i można powiedzieć, że ostrzegł Krzysztofa Gonciarza co do Anieli, która pojawiła się wraz z nim w studiu. Nie znaliśmy jednak więcej szczegółów poza stwierdzeniem, że miała ona pisać do druida w celu zrobienia z niej influencerki. No i Aniela opublikowała dość spory komunikat, który streścimy, a resztę tak naprawdę wam zacytuję. Poinformowała, że zna się z Krzysztofem Gonciarzem od lat, a próba ich poróżnienia jest daremna i oparta na płytkich przesłankach. Wspiera go i ufa bez względu na opinię publiczną. Następnie przekazała, że jest fanką Sylwestra, a szczególnie jego postawy wobec Pandora Gate, wierzy w jego dobre intencje i dążenie do prawdy, która jej szczerze imponuje. Sylwek na swoich transmisjach live, które śledziła, wspominał, że chce założyć dom dla influencerów, szukała swojej drogi w życiu i pomyślała, że napisze, co jej szkodzi. No i następnie opublikowała wspomnianą wiadomość o treści i tutaj cytując: jestem pełna podziwu dla twojej niesamowitej postawy i tego, co osiągnąłeś w świecie internetu. Twoja zdolność do mistrzowskiego manewrowania między kontrowersjami, a jednocześnie zachowanie swojej autentyczności jest czymś, co budzi we mnie ogromny szacunek. Twoje działania to dla mnie wzór, prawdziwy pokaz inteligencji, strategii i odwagi. Chciałabym się od ciebie uczyć, mistrzu. No i to jest oczywiście pierwszy akapit, a drugi jest również ciekawy, tutaj cytując: jeśli zobaczyłbyś we mnie potencjał, miałbyś chęć uczynić ze mnie internetową osobowość, byłabym zaszczycona. Oddam się z pełnym szacunkiem w twoje ręce, bo wiem, że pod twoim przewodnictwem mogłabym osiągnąć niesamowite rzeczy. Pozdrawiam serdecznie i czekam z niecierpliwością na twoją odpowiedź. Dodatkowo Aniela po kilku godzinach postanowiła opublikować relację, w której przyznała, że tamte wiadomości nie brzmią zbyt dobrze, a po prostu cringe'owo.
Czy wiadomość do Sylwestra była cringe'owa? No tak, jakby jak teraz to czytam, to też mi jest trochę tak, no <laughs> trochę się czuję dziwnie. Natomiast była szczera, no po prostu Po prostu imponowało mi to, że walczył o prawdę, mimo to, że internet na nim wiesza psy. Ja zastanawiałam się nad tym, jak, czy i w ogóle mogłabym wrócić jeszcze do życia społecznego, życia na social mediach. Myślałam, że to może jest dobry pomysł, że to jest jakaś droga na to, żeby się gdzieś tam odbudować, ale Sylwester mi na to nie odpisał i jakby to był koniec tego tematu po prostu.
Natomiast na transmisji Sylwester odpowiedział, że wątpi, iż w okresie, kiedy otrzymał tą wiadomość, czyli we wrześniu ubiegłego roku, mówił o tworzeniu domu influencerów, ale zamierza to po prostu jeszcze przeanalizować.
I ja wręcz mówiłem, że nawet nie wiem, czy Goats będzie dalej prowadzone i że raczej zostaję póki co samotnym twórcą, że nie będę wchodził w nowe projekty, a być może za jakiś czas będę dopiero Goats odnawiał, nie? Więc wydaje mi się, że to jest jakieś... Ja to przeanalizuję, bo mam te moje wszystkie streamy i wrzucę w AI i sprawdzę, czy użyłem frazy, że szukam influencerów, zgłaszajcie się. Natomiast ja nie dostałem wtedy innych propozycji, dostałem tylko od tej Anieli. Gdybym ogłosił, że szukam influencerów do nowego projektu, to bym dostał pełno, bo wtedy na streamach miałem 60-70 tysięcy ludzi.
Padło również stwierdzenie, że być może mówił o tym wcześniej, na przykład w 2022 roku, ale po prostu jest to dla niego dość dziwne, że taka wiadomość pojawiła się akurat we wrześniu, kiedy raczej na ten temat się nie wypowiadał. Na dzisiaj to tyle, dzięki wielkie za oglądanie i pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie 6 rano macie tutaj na kanale takie treści. W tym miejscu wyświetla się miniatura z poprzedniego dnia, jeśli nie widzieliście, to oczywiście was zapraszam. Zostawcie lajka, jeśli się podobało, w dół możecie oczywiście, jeśli nie. Miłego dnia, do jutra, siema.